Często wystarczy chwila, by ktoś na święta miał ciepły posiłek. W miniony weekend w wielu sklepach można było spotkać wolontariuszy w pomarańczowych koszulkach. Zachęcali do wsparcia akcji organizowanej przez Bank Żywności. Chętnych do dzielenia się z najbiedniejszymi nie brakowało.
Uważamy, że to jest potrzebna akcja i bardzo przydatna. No nie są ludzie, którzy rzeczywiście potrzebują. No jak jest możliwość a wiadomo, teraz jeszcze okres świąteczny, kiedy bardziej potrzeby są wzmożone, no to dlaczego nie pomóc?
Trzeba pomagać słabszym. A u nas w narodzie jest różnie. Każdy by chciał do siebie jak najwięcej, a niestety mamy naokoło widać ludzi słabych, tak jak wczoraj policjanta, który dał buty. Tak powinniśmy wszyscy reagować.
Zawsze tak robimy, wspomagamy, tak jest. Trzeba pomagać.
Jesteśmy tu, bo chcemy pomagać, podkreślają wolontariusze.
Tym, którzy potrzebują, mimo to, że ta zbiórka trwa tylko 2 razy do roku, tak jak ostatnio, ale to jest dobre. To, co robimy my, to, co Bank Żywności robi, co organizują dla nas, to jest potrzebne.
Miło mieć tak na sercu, że pomagamy innym ludziom i po prostu dajemy to, co nasze, innym pomagamy.
Tak, dlatego pomagajmy.
Ważne jest, żeby nikt w te święta nie był głodny. Tak jak mówi właśnie ulotka tej akcji.
W każdym roku biorę udział w takiej zbiórce. W mojej miejscowości jestem praktycznie co roku i w tym roku też postanowiłam, bo warto pomagać.
W ramach tegorocznej zbiórki w ciągu 2 dni udało się zebrać ponad 23 tony żywności. To nasz sukces, mówi Marek Kuczyński, prezes Płockiego Banku Żywności.
W ciągu 2, a nie 3 dni zebraliśmy ponad 23 tony żywności. Ta żywność tym bardziej jest wskazana i potrzebna, bo nie działamy w programie, którego nie prowadzimy z różnych względów. Więc tak jak powiedziałem, góra 10 dni i po tej żywności nie będzie śladu, trafiona do potrzebujących.
Żywność, którą udało się zebrać podczas akcji, trafi do ponad 38 tysięcy osób z Płocka, ale także całego północnego Mazowsza.
Nie byłoby takiego sukcesu, o którym mówi prezes, gdyby nie praca naszych ponad 600 wolontariuszy, gdyby nie otwarte serca klientów sklepów, gdyby nie obsługa sklepów bardzo życzliwie nastawiona. Ja co roku przeżywam reakcję klientów sklepów na pomarańczowy kolor i przyrasta mi serca. Pięknie ludzie reagują na bank żywności. Otwieram kieszenie i serca i wózeczki zapełniają się pięknymi darami, za co dziękuję bardzo.
W Polsce aż 2 miliony osób żyje w skrajnym ubóstwie, czyli za mniej niż 600 zł brutto miesięcznie. To właśnie dla nich banki żywności od ponad 20 lat organizują świąteczną zbiórkę żywności. Zebrane produkty trafią do potrzebujących jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia.